Jak napisać wniosek o dotację na realizację własnego projektu, jak zdobyć fundusze europejskie na szkolenia dla pracowników oraz jak stać się atrakcyjnym na rynku pracy. Na te i wiele innych pytań można uzyskać odpowiedź w strefach funduszy europejskich. Małopolska myśli o Tobie. Pierwsze z cyklu siedmiu weekendowych spotkań miało miejsce w Pleśnej.
Poprzez kilkanaście spotkań na terenie całej Małopolski, właśnie w małych miejscowościach, chcemy zachęcić mieszkańców, aby korzystali z tej możliwości dotyczącej wykorzystywania środków europejskich. Chcemy to robić w wielu obszarach, w wielu gminach, w wielu miejscowościach, po to właśnie, żeby być jak najbliżej właśnie mieszkańców.
Każdy z uczestników mógł wziąć udział w szkoleniach lub zasięgnąć prywatnych konsultacji prowadzonych przez ekspertów Funduszy Europejskich oraz specjalistów z Wojewódzkiego Urzędu Pracy w Krakowie.
Nasi specjaliści znajdujący się w strefie funduszy europejskich udzielają wszystkich informacji dotyczących konkursów, dotacji. Staramy się po prostu być jak najbliżej mieszkańców, jak najbliżej przedsiębiorców, jak najbliżej instytucji otoczenia biznesu. Nasi specjaliści są po to, żeby pomóc każdemu, który się ubiega o dofinansowanie, jak, w jaki sposób może skorzystać z tych środków, jak wypełnić wniosek, gdzie znaleźć odpowiednie, odpowiednie dokumenty.
Wojewódzki Urząd Pracy w Krakowie kieruje swoje działania do projektodawców, którzy mają projekty w ramach programu operacyjnego Wiedza, Edukacja, Rozwój, a z drugiej strony stara się zachęcać osoby indywidualne, osoby poniżej trzydziestego roku życia, nie kształcące się, nie uczące się, nie pracujące, do wzięcia udziału w projektach. Staramy się też pokazać dobre praktyki, czyli tych, którzy już skorzystali z pieniędzy w ramach programu operacyjnego Wiedza, Edukacja, Rozwój, którym się udało.
Podczas indywidualnych konsultacji można było dostać wiele cennych wskazówek na temat możliwości uzyskania funduszy europejskich.
Zastanawiam się na, nad otworzeniem działalności gospodarczej. Chciałem uzyskać informacje na temat pozyskania środków z funduszy europejskich. Można liczyć na szczegółowe, szczegółowy opis poszczególnych kroków, jakie należy wykonać.
Oprócz udziału w licznych atrakcjach można było też porozmawiać z przedsiębiorcami, którzy już wcześniej sięgnęli po unijne środki.
Uzdrowisko Krynica Żegiestów starało się o środki europejskie i dzięki tym środkom została zmodernizowana pijalnia główna. To jest wizytówka w ogóle Krynicy. Jest to zastrzyk pieniędzy, który no, pozwala robić duże inwestycje i zachęcam do korzystania z funduszy europejskich.
Fundusze pomogły przede wszystkim w zakupie maszyn, w wyremontowaniu pracowni. No, generalnie dosyć sporo dostaliśmy z Unii. Mamy coraz więcej zamówień z roku na rok. Jeżeli, jeżeli ktoś ma pomysł, to, to na pew-, na pewno warto. Na pewno warto się starać.
Dzięki funduszom europejskim Małopolska cały czas się rozwija, powstają nowe firmy, pracownicy podnoszą swoje kompetencje, a instytucje kultury stają się atrakcyjniejsze. To wszystko sprawia, że mieszkańcom regionu żyje się coraz lepiej.